Yo, w kolejnym odcinku z turnieju z Brawlhalli.
Shut up.
Dziś mamy dwie legendy. Po lewej stronie TheTomka, po prawej stronie Raymana, czyli Ciastka. A teraz challenge.
Go.
Ciastek, powiedz jedną niemiłą rzecz o Tomku.
Nie mogę.
Zabij się.
O, Tomek już powiedział.
Ej!
Ale do Emila mówię.
Zabiję.
Nie, Tomek, to powiedziałeś to Ciastka, okej.
Jesteś kurwa.
Nie.
O, dobra. <laughs> I co, Ciastek, odpowiesz na to, że ci tak powiedział?
Gumba!
O, Tomek to gumba. Dobra. Copyright.
Ej, random miał być, random grać.
Ale nie lubię.
Dobra, jak...
Płacz. Ja lubię tą mapę.
No wiem, ale trzeba.
Ja na niej wygrałem. To jest moja ulubiona mapa.
Ja też ją lubię.
To jest klasyczna zielona mapa.
Wygrało.
No to jest najlepsza. Nie ma gdzie uciec. Po prostu naparzanka.
Jeszcze wygrałem, jeszcze
Wow, wow! Wow!
Zapomniałem ich wyłączyć, ale to pomoże im.
Mordecai and Rigby!
Muszą sobie 100 wytusić.
Dawaj, Piko, Piko.
W drugiej rundzie wyłączę.
Nienawidzę tego mapy.
Nie! Dobrze, dobrze, Piko, Piko. Dobrze. Piko to my.
O, no,
To jest bumerang jakiś? What the fuck?
no nowe dodali.
To jest bumerang.
To jest.
Co?
Nowe bronie podały im.
Wow!
Patrzę, bumerang zabija na hita.
Nie!
Koniec turnieju, yo.
Nie! Nie! To twoje, to nie!
Yo, Rayman napieprza.
Rayman jest taki.
Teraz jest jakiś event w Brawlhalli. Wszystkie postacie są dostępne.
Nie.
Więc Ciastek może grać Raymanem, nie musiał robić tych głupich questów. Tomek dalej gra podwarem.
No i chuj.
Imagine. Nie!
Dobra, to są dwie legendy, nie? Dwóch przyjacielów.
Dzięki. Please.
O! Chyba nie w tą stronę zrobił toporkiem.
Dobra. W razie to Rayman ciastek.
Zrobił emotkę. Tomek jest pewny siebie, że wygra.
Emotki robi.
To wcale nie było przypadkowe.
Mhm.
Dobry, dobry.
O, zrzucił tym. Jeszcze, o, jeszcze to, jeszcze to.
Ale on robi gaming.
No ale Rayman wygrywa. Mimo tego.
No.
Zostało ostatnie życie Tomkowi. Ale Tomek walczył z Filo, więc wie, jak wygrać.
Nie wiem.
Masz chwilę.
No, nauczył się grać od Filo, więc zaraz pokona Ciastka. To był tylko trening.
Ja.
Nie! You fucker! No weź ten za to! Umrzyj! Nie! Nie! A nie! Mama no! Mama no!
Tomek przeżył!
Fuck you! Yes!
Wow!
Yes!
Oj, nie na długo. O, chociaż? Nie, dobra.
Yes! Tak!
1-0 dla Raymana. Widownia szaleje!
No jak ty kurwa możesz?
Dobra, teraz tylko my zostaliśmy chłopcio.
Mhm.
Prawdziwi dżentelmeni. Ta sama mapa znowu jest?
Tak, wybrali. Znowu.
No nie wierzę, no.
Wybrali tę samą mapę.
No, co, chłopciu, myślisz o tym pojedynku w ogóle?
Nie wiem, co mam myśleć.
Jak oceniasz ich skilla?
No, trochę dobrze. Myślałem, że jest gorzej, myślałem.
I kto jest lepszy?
Chyba się z tego trochę.
Według ciebie. No. Ciastek się nauczył grać Raymanem.
Jakby trochę wie... Jakby Tomek trochę więcej grał, to pewnie wygrywał.
No, Ciastek trenował troszkę, Tomek w ogóle, więc
Mogłem się trenować.
mogłeś trenować.
No był wolny komputer. Mogę sobie coś.
A jak nie tutaj, to na innym komputerze.
Uuu.
Nieprawda, nieprawda. To jest kopią teraz.
Dobry atak, silny atak zrób.
To jest jakby co runda przegranych, więc ten, kto przegra, wylatuje. Tak.
Rayman, nie.
Ale ten, kto wygra, będzie musiał stoczyć jeszcze wiele pojedynków.
Mhm.
Ten, kto wygra, ma szansę zawalczyć z Filu.
Mhm.
Tylko że na końcu drogi stoi Tchechupcio. Rzucił mieczem w ryj. Ale Rayman ma swoje rękawice. Zaraz mu przypierdoli. To jest jego broń. Na 100%.
Czy potwór jakoś się z tego podniesie? Czy ocali resztki honoru, jeżeli w ogóle coś takiego ma? Czy ten bumerang coś robi? Czy ktoś to przetestuje?
Ja bym to przetestował, ale nie mogę.
Czy ten pająk obok mojego okna się uspokoi? No na razie dobre kompozy weszły. Jeden zły ruch doprowadził do śmierci. Oh shit! Remis jest. Jest szansa. Może bumerang ocali sprawę? O kurwa. Co? Bumerang OP!
To jest jakiś bumerang randomowy.
Każdy ma tu szansę wygrać. Nawet jeśli potwór jest czerwony, może coś ugrać. Może będzie kolejne. Po kolejne 1-1 może będzie. Jeszcze jest szansa. O! Uniknął tego. Tak mocno uderzyć Raymana i może? Może to się uda? O, nie. Koniec. Rayman, czyli ciastek, przechodzi dalej.
Let's go. Brain. Brain.
Co chcecie o tym powiedzieć?
Let's go. Hubert, rozwalę cię za twoją nienawiść do mnie. Rozwalę cię, zniszczę cię, Hubert. Zniszczę cię, Hubert. Nienawidzę cię.
Teraz z kimś innym jeszcze będziesz walczyć. <laughs>
Ale zniszczę go, rozwalę go, nienawidzę go, nienawidzę cię.
Ale Hubert jest na końcu drogi. A później Filo.
Rozwal chłopcia!
Walone, ja chcę tylko Huberta rozwalić. Tyle.
Co chcecie powiedzieć jeszcze o tym meczu?
Rozwal chłopcia!
Był git, był git.
Dobra, następny zawodnik ciastka to będzie... Nie wiadomo jeszcze.
Rozwal Adriana!
Let's go!
Bo nie masz zawodnika jeszcze. No, czyli następny pojedynek to Adrian kontra Adekmal.
Super nie Adrian przegra.
Mhm.
Uuu.
No. Dobra, jakieś ostatnie słowa dotyczące pojedynku wspaniałego legend?
Słaba gra. To jest nasz lepsze.
Było git.
Ten srać na tą grę, nie?
Fajnie, śmiesznie.
<laughs>
Mid gra. Gram, bo muszę. I hate this game.
Bot jakiś, pieprzaj.
Dobra, i na tej wesołej notce kończymy ten odcinek. Yo, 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 yo.